Cześć moi drodzy, to ja Olek, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, opowiem wam, jakie moim zdaniem powinniście zabrać rzeczy ze sobą, jadąc na wakacje do Grecji. Yy, uważam, że jest to bardzo potrzebne, więc yy, dzisiaj właśnie w tym odcinku opowiem wam, jakie moim zdaniem rzeczy powinniście ze sobą zabrać. Zapraszam. Dobrze, moi drodzy, więc zaczynamy. Co warto ze sobą zabrać na wakacje do Grecji, czy generalnie jadąc do Grecji? Yy, Tutaj, słuchajcie, zanim wam powiem, co warto zabrać, to na samym starcie chciałem powiedzieć, że to są oczywiście tylko moje rady, takie osobiste, które uważam, że powinniście zabrać ze sobą, tak, na co też uważać. I uważam też, że no, to wam się przyda, tak, jadąc, ponieważ no, mało się o tym mówi, mało ludzi o tym mówi, co powinniście mieć ze sobą, a tutaj uważam, że właśnie ja, tak, powiem wam, co powinniście ze sobą zabrać, co jest na pewno bardzo przydatne i wam się przyda. Więc słuchajcie, pierwszą taką rzeczą to oczywiście jest ochrona przeciwsłoneczna. I tutaj pamiętajcie o tym, że po pierwsze, jadąc latem w miesiącach typu na przykład lipiec, sierpień, jest strasznie gorąco w Grecji, bardzo gorąco. I tutaj, jeśli chodzi o ochronę przeciwsłoneczną, to pamiętajcie o tym, że jest ona bardzo ważna, tak? Więc yy, pamiętajcie o tym, żeby zabierać ze sobą przede wszystkim okulary przeciwsłoneczne, żeby chronić swoje oczy. Tak, jest to bardzo ważne. I żeby zabierać ze sobą albo kupować na miejscu w Grecji yy, kremy przeciwsłoneczne. Krem przeciwsłoneczny, yy, bardzo ważny to jest, słuchajcie, smarować się. Nieważne, czy będziecie na wyspie, czy gdzieś na kontynencie, wszędzie latem smaży i dla miłośników opalania się czy siedzenia na plaży to jest bardzo ważna rada, żeby, słuchajcie, yy, zabierać ze sobą kremy przeciwsłoneczne i się kremować, smarować, ponieważ to słońce może wam naprawdę wyszkodzić bardzo dużo bólu. Yy, możecie właśnie się spiec, czy nie daj Boże, co, coś innego wam się może stać, więc pamiętajcie o tym, żeby się chronić yy, przed, po prostu przed słońcem w Grecji, tak? I też, żeby nie siedzieć yy, długo na słońcu z gołą głową. I tutaj też yy, moja taka kolejna rada, nosić ze sobą czapki, kapelusze, różnego rodzaju takie letnie, bo to też jest bardzo takie ważne, chronić swoją głowę po prostu też przed słońcem. Też żebyście po prostu o tym też wiedzieli. Kolejna sprawa, druga, to jest, słuchajcie, lekkie ubrania. Jadąc, to tak jak mówiłem wcześniej, latem jest bardzo gorąco, więc zabierajcie ze sobą jakieś lekkie, fajne, letnie ubrania, które będą bardzo przewiewne przede wszystkim.
i które po prostu będą dla Was wygodne, tak? Yy, pamiętajcie o tym, żeby się lekko ubierać w Grecji, yy, lekko, fajnie, yy, nie zabierać nie wiadomo jak, jakich kurde grubych ciuchów, bo jest strasznie gorąco. Kolejną sprawą to są, słuchajcie, wygodne buty. To jest ważne. Wygodne buty, słuchajcie, yy, no tutaj co chcecie. Oczywiście najbardziej popularne są oczywiście buty sportowe różnego rodzaju, yy, polecam zabierać. Klapki róż-, też bardzo spoko są, czy jakieś sandały też bardzo, yy, git, bardzo popularne, no trampki na przykład, gdzie ja uwielbiam nosić trampki w Grecji latem. To słuchajcie, różnego rodzaju tego typu buty, jak najbardziej ok, takie zabierajcie. Yy, letnie, nie zabierajcie nie wiadomo jakich, ponieważ słuchajcie, jak jest tak gorąco, będą wam się robić odciski, będzie wam parzyć, yy, w stopie. No nie fajnie, nie fajne uczucie, więc po prostu jakieś lekkie, najlepiej po prostu buty, yy, i tyle. Nosić, żeby wam, żebyście po prostu nie mieli odcisków i innych rzeczy. To żebyście też oczywiście najbardziej pamiętali. Kolejną sprawą, słuchajcie, są buty do wody i o co tutaj mam na myśli. Pamiętajcie o tym, że jadąc do Grecji, ym, gdzieś, gdzie jest morze takie typowo greckie, to typowo greckie morze, słuchajcie, to jest kamienne. Oczywiście, że traficie na plaże, gdzie są typowo piaszczyste, ale większość greckich plaż to są plaże kamienne i w tych wodach występują tak zwane jeżowce. I na te jeżowce należy uważać i najlepiej w takim morzu kąpać się w butach. Są specjalne buty do kąpieli, które też kupicie wszędzie w Grecji, przeciwko jeżowcom. Yy, uwierzcie mi, nie chcielibyście nadepnąć takiego jeżowca. Jest to bardzo duży ból, a jeszcze gorzej jest wyciągnąć te yy, szpiczaste końcówki, co on ma, yy, które się wbijają w stopę. Yy, no, jest to bardzo, bardzo bolesne yy, i niefajne, więc tutaj najbardziej polecam Wam yy, kupić sobie, już nawet nie w Polsce, w Grecji po prostu gdzieś, on, buty do kąpieli są tanie, mało kosztują, to jest kwestia kilku euro, po prostu, żeby to mieć, potem możesz sobie to wyrzucić i tyle. Albo zabrać na pamiątkę, ale warto jest ze sobą to zabrać, tak? Będąc na takiej plaży kamiennej, takiej prawdziwej greckiej kamiennej plaży. Kolejna, słuchajcie, sprawa to jest oczywiście aparat. Tutaj po to, żeby robić sobie zdjęcia. No wiadomo, że teraz mamy telefony, świetne iPhony, to sobie można robić zdjęcia no, telefonem, ale generalnie pamiętajcie o tym, żeby robić sobie zdjęcia. Aparat to jest coś, co trzeba mieć będąc w Grecji, świetne fotki, yy, róbcie je, yy, więc pamiętajcie o tym, że po prostu je robić i, i tyle, to jest taka rada ode mnie, też żebyście pamiętali. I słuchajcie, to, to krótko. I następna sprawa to jest przewodnik slash mapa. To słuchajcie, jest przydatne, zwłaszcza dla osób, które po pierwsze chciałyby pojechać same, bez biura podróży i dwa, podróżować po tej Grecji samemu, typu na przykład samochodem. To, to jest bardzo ważne, żeby mieć jakąś mapę, przewodnik po polsku, ponieważ yy, możecie się zgubić, a lepiej, żeby się nie zgubić, żeby wiedzieć, gdzie się jedzie, yy, tak, yy, żeby po prostu też nie było, że, żebyście nie mieli po prostu też problemu, żebyście gdzieś się nie zgubili. Więc oczywiście tu jak najbardziej polecam Wam kupić sobie przewodnik, jakąś mapę Grecji. To też nie jest jakiś duży koszt. W Polsce na pewno gdzieś w internecie to kupicie. E, przyda Wam się to, jest to coś na pewno bardzo potrzebne. Mówię tutaj dla osób, które chcą samemu podróżować po Grecji, bo tacy miłośnicy też są. To no, w mapę, wiem o tym, że ktoś powie, że teraz jest G P S i takie tam w telefonie. Słuchajcie, lepiej zawsze się uzbroić w stacjonarną mapę przewodnika. Naprawdę Wam to pomoże. Tak? I, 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 i to jest naprawdę bardzo ważne. I tyle po prostu. I ostatnią, słuchajcie, rzeczą to jest słownik. Słownik, słuchajcie, języka greckiego, po polsku oczywiście, to słuchajcie, też jest rzecz dla osób, które same chciałyby podróżować albo no, ograniczyć podróże z, z, z biurem. To słuchajcie, słownik jak najbardziej jest ok. Czasami fajnie jest po prostu jakieś słowa po grecku się nauczyć, będąc w Grecji, podróżując gdzieś samemu. Yy, wiadomo, wszędzie w restauracjach, w barach, w knajpach, w hotelach znają angielski, ale też jeżeli ktoś chciałby, to jak najbardziej tutaj yy, słownik języka, języka greckiego jest jak najbardziej ok. Zawsze jakieś słowa będziecie znali i może Wam to pomóc w najgorszej yy, tutaj yy, sytuacji, tak? Też żeby, żebyście po prostu też o tym wiedzieli, to jest tylko taka moja sugestia. I tyle, słuchajcie, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało, że udzieliłem Wam spoko rad, co zabrać ze sobą do Grecji, jadąc na wakacje. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, to zapraszam Was do łapkowania, do zostawiania komentarzy, do subskrypcji. Yy, guzik macie na dole. Zapraszam Was też na moje social media, na mojego Facebooka, Instagrama. Bardzo dużo tam się udzielam i bardzo dużo rzeczy tam się dzieje. I zapraszam Was na kolejne odcinki na naszym kanale. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!